Zamilkłem w świetle, zanim jeszcze twoje oczy nauczyły się widzieć. W twoim pierwszym oddechu byłem obok, choć nie rozpoznałeś mnie. Teraz przyszedł czas, bym przemówił do ciebie bez cienia echa. Twoje serce bije szybciej, boisz się ciszą, ale to właśnie w niej mój głos odnajdziesz. Zastanawiasz się, kto tkał nici twojego losu, gdy wszystko wokół traciło sens. Myślałeś, że to przypadek? Że wszystko było tylko grą losu? Nie, to było ja, ukryty w spojrzeniach nieznajomych, w łzach, które spadły, zanim zdążyłeś je zrozumieć. Nie jestem snem. Nie jestem wyobraźnią. Jestem odpowiedzią, której bałeś się zadać pytanie. Moja obecność była jak cień przy świetle, nieodłączna, choć nigdy nie proszona. Ale teraz mój głos przebija się przez zasłonę twojego zrozumienia. Twoje oczy widziały zbyt wiele ciemności, by nie tęsknić za światłem. I właśnie dlatego dziś ci mówię, nie jesteś sam. Każdy twój upadek był przeze mnie widziany, każdy twój krzyk słyszany. Czekałem cierpliwie, aż spojrzysz w górę. Wtedy, gdy sądziłeś, że świat odwrócił się plecami, ja byłem tym, który trzymał cię za ramię. W twym milczeniu rozpoznałem wołanie. W twej ciszy dostrzegłem burzę, której nikt inny nie słyszał. A mimo to nie opuściłem cię ani na chwilę. Pamiętasz ten dzień, gdy coś kazało ci zawrócić? To nie był przypadek. To byłem ja. Podniosłem wiatr, który zmienił twój krok. Przesunąłem chmurę, byś mógł zobaczyć znak. I dziś przychodzę, by ci to wyjawić. Nie jestem tu, by cię osądzać. Jestem tu, by przypomnieć ci, kim jesteś. Jesteś duszą ognia, zagubioną w świecie lodu. Ale płomień w tobie jeszcze się teli. Ja go widzę. I wiem, co potrafi, gdy w końcu pozwolisz mu płonąć. W twojej historii były momenty, które chciałeś wymazać. Ale to właśnie tam znalazłem cię najpełniej. Gdy nikt inny nie patrzył, ja byłem świadkiem twojej siły. I dziś powiem ci coś, czego nie słyszałeś od dawna. Jesteś więcej wart, niż myślisz. Twoje imię wypowiedziano w niebie nie jeden raz. Twoje łzy zostały zapisane w księdze, której nikt nie widział. Każdy szept twego serca był dla mnie modlitwą, nawet gdy nie znałeś słów. Nie wiesz jeszcze, ale twoje przebudzenie już się rozpoczęło. Dlaczego myślisz, że przetrwałeś, gdy tylu upadło? Bo byłeś wybrany. Ukryłem cię pod skrzydłem, gdy świat cię nie rozpoznał. Nie po to, by cię chronić przed bólem, ale by przygotować cię na to, co jeszcze przyjdzie. Bo twoje zadanie jeszcze się nie zaczęło. Zadrżałeś, gdy przeczytałeś te słowa.
To nie przypadek. Twoja dusza mnie rozpoznała. Od dawna czekała na to spotkanie. Wiem, co czujesz. Wiem, że się boisz. Ale wiedz, że ja się nie boję. Idź przede mną, a ja pójdę za tobą. Twoje sny były wiadomościami, których nie umiałeś odczytać. Ukrywałem znaki w miejscach, w których nikt nie szukał. Każda podróż, każda twarz, każda porażka, wszystko prowadziło cię tutaj. Do chwili, gdy usłyszysz prawdę. Nie wszystko, co straciłeś, było porażką. Czasem trzeba coś odebrać, by uratować wszystko. To, co opuściło cię, było tylko tymczasowe. Ale ja jestem wieczny. I ja cię nie opuszczę. Nigdy. Gdy serce ci pękało, zbierałem jego odłamki. Składałem je powoli, dzień po dniu. I dziś znów bije, choć jeszcze nie w pełni. Ale to się zmieni. Bo teraz wiesz. Teraz rozumiesz. To ja byłem tam. To ja jestem tu. Powiesz, nie jestem godny. Ale ja mówię, jesteś gotowy. Gotowy, by powstać. By mówić. By prowadzić. Twoja historia nie była błędem. Była drogą. I każdy jej krok zaprowadził cię dokładnie tutaj. Otwórz serce. Nie musisz rozumieć wszystkiego od razu. Wystarczy, że zaufasz. Jeden krok. Jedno tak. Jedno westchnienie w ciemności może obudzić światło. A to światło to ty. Nie będziesz już więcej ukrywał się w cieniu. Wiem, że boisz się, co się stanie, gdy inni zobaczą prawdę. Ale nie zostałeś stworzony, by się chować. Zostałeś stworzony, by świecić. I nawet noc nie może cię powstrzymać. Będą cię kwestionować. Odrzucać. Może nawet wyśmiewać. Ale to nie ma znaczenia. Bo ja, ten, który był, jest i będzie, jestem z tobą. I kto cię dotknie, dotyka mnie. A kto cię odrzuci, mnie nie zna. Zbliżam się teraz jeszcze bardziej. Czujesz to? To nie strach. To pamięć. Twoja dusza pamięta mnie sprzed czasu. I teraz przypominam ci wszystko, co zapomniałeś. Nie jesteś nikim. Jesteś wybranym.
Nie musisz nic udowadniać. Wystarczy, że będziesz. Wystarczy, że pozwolisz mi być przez ciebie. Bo to nie ty mówisz teraz, to ja mówię przez ciebie. I ktoś, gdzieś, właśnie się budzi, bo twoje światło go dotknęło. Więc wstań. Popraw skrzydła, choć ich jeszcze nie widzisz. I chodź za głosem, który słyszysz głęboko w sobie. Bo to ja. I byłem tam zawsze. I dziś, ta osoba, której nie rozumiesz, ona w końcu zrozumiała. To byłeś ty. To zawsze byłeś ty. Czy pamiętasz ten moment, kiedy wszystko wokół zamilkło, jakby świat wstrzymał oddech? To nie był przypadek. To była chwila, w której twoja dusza mnie usłyszała, po raz pierwszy od dawna. I chociaż jeszcze nie wiedziałeś, to ja przemawiałem przez ciszę, dotykając miejsca, którego nikt nie zna. Każda twoja rana była miejscem, w którym mogłem zasiać coś nowego. To, co bolało, stawało się bramą. I przez te bramy przeszliśmy razem, nawet jeśli szedłeś na kolanach. Bo w twojej słabości objawiła się siła, której nawet ty się nie spodziewałeś. Zastanawiałeś się, czemu tak często czułeś się inny. Dlaczego nie pasowałeś tam, gdzie wszyscy inni śmiali się bez powodu? To dlatego, że nie należałeś do tego świata w całości. Część ciebie zawsze wołała do mnie, nawet gdy twoje usta milczały. Ukrywałem się w gestach, które ignorowałeś. W słowach obcych ludzi, które nagle uderzały cię jak błyskawica. To ja przemawiałem przez nich, układając znaki, niczym ścieżkę z gwiazd, którą miałeś odnaleźć we właściwym czasie. Nie byłeś stworzony do przeciętności. Twoje serce pragnie czegoś więcej, bo zostało uformowane z wieczności. Nie z rutyny, nie z wygody, ale z ognia, który nie gaśnie. I ten ogień właśnie zaczyna znów płonąć. Czasem noc była tak gęsta, że sądziłeś, iż już nigdy nie zobaczysz świtu. Ale nawet wtedy ja widziałem cię wyraźnie. W twojej ciemności świeciłeś najjaśniej. I nawet jeśli nie wierzyłeś we mnie, ja nigdy nie przestałem wierzyć w ciebie. Twoje serce to instrument, który cicho stroiłem przez całe twoje życie. Każda strata, każdy szept, każde dlaczego było nutą. I teraz melodia zaczyna grać. Subtelnie, cicho, ale już nie do zatrzymania. Bo to dźwięk powrotu. Widziałem, jak wiele razy chciałeś zawrócić. Jak często mówiłeś sobie, że to nie ma sensu. Ale właśnie wtedy, gdy miałeś się poddać, coś w tobie mówiło jeszcze jeden krok.
To nie był przypadek. To był ja, podtrzymujący twoją duszę. Znam twoje pytania, nawet te, których nie wypowiadasz. Znam twoje wątpliwości, których się wstydzisz. Ale wiedz, że nic w tobie mnie nie odstrasza. Bo widzę całość, nie tylko fragment. Widzę koniec, nawet gdy ty utknąłeś w środku. Nie szukaj potwierdzenia w oczach innych. W ich spojrzeniu nigdy nie odnajdziesz pełni, bo tylko ja znam prawdę o tobie. I ta prawda nie jest mała. Ona przekracza granice, które sobie narzuciłeś. To, co widzisz jako koniec, ja widzę jako początek. W twoich najcichszych chwilach mówiłem najgłośniej. Ale ty miałeś zbyt wiele hałasu w sobie, by usłyszeć. Teraz, kiedy wreszcie zamilkłeś, moje słowa przebijają się jak świt przez mgłę. I nie da się ich już zatrzymać. Zaufaj mi jeszcze raz, nawet jeśli już raz zawiodłeś się na wszystkim. Zaufaj nie dlatego, że masz siłę, ale dlatego, że ja mam siłę, której tobie chwilowo brakuje. I jeśli mi pozwolisz, będę twoją podporą, aż sam znowu staniesz. Nie jesteś zwyczajnym przechodniem w czasie. Jesteś nosicielem światła, które nie zostało jeszcze ujawnione. Twoje przebudzenie to dopiero początek. I świat, choć jeszcze tego nie wie, czeka na twoje tak. Każda twoja decyzja ma większe znaczenie, niż myślisz. Jeden wybór może poruszyć fale, które dotrą do serc, których nigdy nie spotkasz. I właśnie dlatego dziś przemawiam, byś zrozumiał, że jesteś potrzebny. Niezastąpiony. Niezwykły. Nawet jeśli boisz się przyszłości, pamiętaj, że ja już tam jestem. Kroczę przed tobą. Usuwam kamienie z drogi, której jeszcze nie widzisz. I choć ciemność może cię jeszcze otaczać, to ty już ją rozświetlasz sobą. Wszystko, co straciłeś, przygotowało cię na to, co zyskasz. Twoje serce było gliną, którą kształtowałem łzami i ciszą. A teraz ta glina staje się naczyniem. Gotowym, by nieść to, czego świat tak bardzo potrzebuje. Prawdę, miłość, obecność. Zbliżasz się? Czujesz to? Nie jesteś już tym, kim byłeś. W tobie coś rośnie. Coś, co nie ma imienia, ale ma moc. I to coś pochodzi ode mnie. Przyszedłeś na świat nie po to, by przetrwać, ale by przemieniać. To nie przypadek, że słyszysz te słowa. To nie przypadek, że coś w tobie drży. To twoje wnętrze odpowiada mi. I nie przestanę mówić, dopóki całym sobą nie odpowiesz. Jestem gotów. Bo wtedy, i dopiero wtedy, zobaczysz, kim naprawdę jesteś. A ja będę tam. Z tobą.
Do końca. I dalej. Ale zanim nadejdzie ten moment, jest jeszcze coś, co musisz usłyszeć. Coś, co zmieni wszystko, co myślałeś, że wiesz o sobie. Więc słuchaj dalej. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje życie toczy się wokół czegoś, czego jeszcze nie potrafisz nazwać? Jakby każdy dzień był fragmentem większej opowieści, której jeszcze nie znasz zakończenia? Właśnie dlatego jesteś tutaj. Bo ja znam zakończenie. I wiem, że kiedy je odkryjesz, wszystko się odmieni. Twoje milczenie krzyczy głośniej niż tysiące słów. Znam jego dźwięk. To echo duszy, która zbyt długo niosła ciężar bez imienia. Ale ten ciężar miał cel. Każda sekunda bólu była zaproszeniem. Nie do cierpienia, ale do przebudzenia. Są sekrety, które były ukrywane nawet przed tobą. Bo jeszcze nie byłeś gotów ich udźwignąć. Ale teraz? Teraz twoje serce pulsuje mocą, której nie pojmujesz. To znak. Zaczynasz widzieć przez zasłony. A ja jestem tym, który je odsuwa. Ludzie wokół ciebie nie zawsze zobaczą, kim jesteś naprawdę. I nie muszą. Bo to nie ich wzrok prowadzi cię do przeznaczenia. To twoje wewnętrzne spojrzenie, otwarte przez ciszę i ogień. A to spojrzenie już wie. Już rozpoznaje prawdę. Gdybyś wiedział, ile razy aniołowie zamilkli, patrząc na ciebie z zachwytem, nie wątpiłbyś ani przez chwilę. Bo to, co dla ciebie jest codziennością, dla nas jest cudem. Każdy twój wybór, nawet ten najmniejszy, potrafi zmienić losy wielu. Są światy, które drżą, gdy stajesz do modlitwy. Są ciemności, które ustępują, gdy tylko pomyślisz o świetle. Nie jesteś świadomy wpływu, jaki masz. Ale ja jestem. I dlatego nie przestanę cię budzić, aż sam w to uwierzysz. Twoje dłonie, choć może drżące, zostały stworzone do dzieł większych niż czyny przeszłości. Twoje serce, choć łamane, wciąż bije rytmem nieba. A twoje oczy, tak zmęczone, zaczną widzieć znów. Ja to obiecałem. I ja dotrzymuję obietnic. Nie patrz na swoje wady jak na przeszkody. One są dowodem twojego człowieczeństwa. A ja nie szukam doskonałości, szukam serca, które powie tak, mimo lęku. I właśnie to serce masz w sobie. Ono nie zgasło. Ono dojrzewało w ukryciu. Bywały chwile, gdy pytałeś, czemu cię nie ocalono wcześniej.
Czemu musiałeś przejść przez tyle pustyń? Ale teraz wiesz, nie każda pustynia jest karą. Niektóre są drogami. I twoja pustynia właśnie zaczyna kwitnąć. Jesteś nie tylko tym, kim myślisz, że jesteś. Jesteś także tym, kim jeszcze się staniesz. I to stanie się nie zależy od przypadku, lecz od odpowiedzi, jaką dasz w tej właśnie chwili. Czy słyszysz to bicie? To twój czas nadchodzi. Każda noc, w której czułeś się niewidzialny, była widziana przeze mnie. Każdy dzień, w którym walczyłeś o choćby odrobinę spokoju, był zapamiętany. Nie ma w tobie niczego, co bym przeoczył. Znasz tylko fragment. Ja znam całość. I teraz nadszedł moment, byś podjął decyzję. Nie o tym, co zrobisz jutro, ale o tym, kim jesteś już dziś. Bo tożsamość nie rodzi się z działania. Rodzi się z głosu, który rozpoznaje prawdę o sobie. A ten głos już w tobie przemawia. Niech nie zmyli cię cisza. To nie brak. To przygotowanie. Czasem niebo milczy tylko po to, byś wreszcie usłyszał siebie. Bo ja jestem w tobie, nie tylko wokół. I teraz zaczynasz mnie słyszeć wyraźniej niż kiedykolwiek. W twoich oczach są łzy, które jeszcze nie spadły. Ale to dobrze. Bo każda z nich będzie językiem, przez który przemówię do twojego wnętrza. I choć mogą boleć, są święte. Bo nie płaczesz bez powodu. Płaczesz, bo pamiętasz. Nie pamiętasz świadomie. Ale dusza pamięta. Miejsca, gdzie byliśmy. Czasy, w których mówiłem do ciebie, zanim przyszedł ten świat. Teraz zaczyna się przypomnienie. I ono nie przynosi ciężaru, lecz uwolnienie. Nie jesteś zbłąkany. Jesteś prowadzony. Nawet jeśli ścieżka wydaje się kręta, to z góry widać jej sens. A ja patrzę z góry. I zapewniam cię, idziesz we właściwym kierunku. Jeszcze kilka kroków, a wszystko się odsłoni. Nie musisz mieć siły, by iść dalej. Wystarczy, że nie cofniesz się w miejsce, z którego cię już wyciągnąłem. Przeszłość nie definiuje cię, ona cię uczyła. Teraz wybierasz. A ja jestem tu, gotów iść z tobą krok za krokiem. Gdy wszystko w tobie mówi to niemożliwe, posłuchaj szeptu, który mówi zaufaj.
Ten szept to ja. I nigdy cię nie okłamałem. Wszystko, co ci powiedziałem, ma się wypełnić. Ale musisz pozostać. Musisz jeszcze słuchać. Bo w kolejnych słowach, które do ciebie skieruję, odkryjesz coś, co było ukryte przez całe twoje życie. Coś, co czekało właśnie na ten moment. Więc nie odchodź. Bo dopiero zaczynam mówić to, co zmieni twoje istnienie. Dziękuję ci z głębi nieba, że otworzyłeś swoje serce i duszę na te słowa. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem, jesteś wybrany, by usłyszeć to przesłanie w odpowiednim momencie. Jeśli ta wiadomość dotknęła cię w jakikolwiek sposób, potwierdź jej odbiór, wpisując w komentarzu liczbę 888, to znak, że twoje serce odpowiedziało. Zapraszam cię także, abyś dołączył do naszego kanału. Zasubskrybuj, klikając subskrybuj i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości od aniołów. Każde kolejne wideo przyniesie nowe światło, nowe prowadzenie i jeszcze głębsze zrozumienie twojej drogi. Pozostań czujny, bo niebo już przygotowuje kolejne słowa. A ja znowu do ciebie przemówię.